Ten jeszcze został. Nie, raz. Nie wiem. Dobra, zobaczmy na mapę, czy już mi się odblokowała misja, bo tutaj była misja. O. Jest nowa misja.
Tak, bo miałeś 3 na 4.
Aha, czyli tak, bo oni się zastępują później.
Coś takiego było.
No dobra, to idziemy tutaj. I tutaj może być jakiś spoiler, bo będzie filmik. Już nie pamiętam jaki.
Wszyscy, którzy nie lubią spoilerów, zamykają oczy za 10.
A my i tak zaraz kończymy, bo to już godzina.
Krim Kurdupel uciekł.
Ty krimpie kurduplu. Dobra, to może w sumie skończymy, co? Bo mówię, teraz się odpali filmik, to nie chcę tam nikomu psuć. Ale myślę, że już zobaczyliście mniej więcej, jak ta gra wygląda. Jeszcze mogę wam zrobić Leap of Faith czy Jump of Iron Man.
Mordor.
Tak? <laughs> Z lądowaniem na kolanko.
A możesz pokazać na przykład jakąś lokację, którą tam, w sensie całość wygląda mniej więcej tak, bo to sobie rozumiem, że to jest jakieś pole bitwy, tak? A...
To jest Mordor, tak?
No okej, no ale w sensie tutaj akurat tam...
Wiesz co, odblokowuje się tak właśnie.
A jakiś las na przykład tolkienowski albo coś takiego?
Nie pamiętam, czy. Jest więcej zieleni, ale tutaj jeszcze. Ja ci pokażę, o co chodzi. Tu mam mapę, o i widzisz, i tutaj jeszcze jest, bo tu są jaskinie w ogóle.
Mhm.
Ale jest jeszcze kilka rzeczy nieodblokowanych jakby. Tu są w ogóle te czarne wrota?
Nie wiem, a poczekaj chwileczkę, bo tutaj chcę od razu powiedzieć.
No jest więcej zieleni w każdym razie, ale nie pokażę wam.
A kiedy ja mówię, kiedy ja jestem po kawie, to oprócz tego, że mówię dużo szybciej, a mówię dużo szybciej, to jeszcze przy okazji jestem, wydaje mi się, bardziej obecna w pomieszczeniu. W sensie nie dość, że bardziej gestykuluję, to
Mogę jeszcze kupić sobie ulepszenie.
i to sobie kupuję ulepszenie. Co? <laughs>
Za mało potęgi mam.
W sensie to pewnie bardziej widać, jak mnie się widzi, że ja szybciej mówię i że tam pewnie mam też inną mimikę. To ma 5 dodatków?
15? Co?
Wykrzyknik, znak zapytania, odwrotnie. Warto z nimi brać?
Co ma 5 dodatków?
No ta gra podobno.
W sensie DLC?
Nie wiem, może jakiś expansion packs.
Jak? Nie wiem. O, widzicie, tu jest 9 na 20 misji w tym momencie. Mogę wam pokazać. O, są misje ratowania wygnańców, zresztą sobie przeczytajcie, co jest. Ale jest... Bo właśnie niektórzy tam, już widziałem komentarze w necie, że o, jest sama nawalanka, nie ma co robić tak naprawdę. Ale jest dużo takich, zbierania jest takich, o, artefaktów, jakichś porozrzucanych pierdół po mapie. No ale w ogóle ten sam system Nemesis, który tworzy nam zupełnie jak gdyby nowych, nowych przeciwników, no bo mówię, tu oni się cały czas zastępują.
To jest mój ulubiony typ.
<laughs> No to patrz, jeszcze tego nie widziałeś. Nie, Hork Poeta ten był.
Nie, tamten.
Oni cały czas się pojawiają nowi i to jest fajne, że jeżeli któryś mnie zabije, zupełnie jakiś tam przypadkowy typ z mapy, on automatycznie On automatycznie staje się...
5 DLC.
<laughs> Jakie ma oczy?
<laughs> On jest taki trochę kochany, co?
On mnie chyba zabił właśnie, Ugbuk, Kańczuk.
Ale on jest naprawdę kochany, nie?
No, tak do czasu.
Wygląda jak bulldog.
I mówię, ktokolwiek mnie zabije, to on od razu wskakuje na to pole takie tych wodzów, nie? I ten. Więc to jest fajne, bo tutaj mówię, każdy, kto usiądzie do tej gry, przynajmniej w wersji na Next Geny, czy tam już, no nazwijmy to Next Geny i na PC-ty, to będzie miał do czynienia z tym systemem Nemesis, który właśnie jest taki rozbudowany.
Jestem ciekawa, jak długo PS4 i Xbox One będą nazywane ciągle next genami, w sensie jak długo one muszą być na rynku, nie?
No jeszcze pewnie trochę. Jeszcze trochę, no nie mówi się old geny, nie? No ale w każdym razie, ale wiem właśnie a propos tego systemu Nemesis, że na PS3 i na Xbox 360, która ta wersja dopiero wyjdzie tam chyba w listopadzie, to ten system jest w jakiś sposób okrojony, przynajmniej oni, ja czytałem jakąś tam wypowiedź, tak, to nie jest to samo, że on nie jest, nie, on nie jest tak samo głęboki, no ale co to znaczy, czy nie jest tak samo głęboki, czy ci ludkowie się, wiesz, tam automatycznie tutaj zastępują, czy co, nie?
Mhm. Okej, czyli to nie są takie same rzeczywiście gry. Okej. A weź mi powiedz, czy zauważyłeś jakąś powtarzalność w tym, jacy są ci typi?
Więc nie wiadomo tak naprawdę.
Oni są powtarzalni w jakiś tam sposób?
Są, ale nie na tyle, żeby, wiesz, to do ciebie docierało tak co chwila, nie? Możesz przejść całą grę.
Okej, czyli pewnie mają tam różne ciała, różne głowy.
Tak, zdecydowanie. No widziałeś, oni mają...
Okej.
To, że oni tam są, jeden jest odporny bardziej na ogień, drugi tam na szerszenie, albo się boi szerszeni czy coś, to jest tam wiadomo, to można ustawić te statystyki przed stworzeniem takiej postaci, ale to, że wiesz, no mają inne odzywki jak gdyby, nie?
Nie, chodzi mi o to na przykład, jak wyglądają, bo widzę, że na przykład, okej, ten jest na przykład w typie tego obok, bo są tam więksi, są tacy chudsi, ale rozumiem, że i tak, i tak będą wyglądać inaczej, tak?
No. Tak, no ale to jest jak gdyby klasa postaci. To jest klasa postaci, bo jeden właśnie, wiesz, tylko atakuje mieczem, ten <laughs> w ogóle jak leży, ten atakuje z dystansu, ten chudzielec.
Ej, ten jest taki kochany. Weź tego pokaż jeszcze raz.
Tego?
No, to jest, patrzcie, jaki on jest poczciwy.
No.
To jest taki pies, co przychodzi do ciebie i tak się tak, jak ty się na niego patrzysz i on by coś od ciebie chciał, ale wiesz, że nie może.
<laughs>
Jest taki trochę zawstydzony i tak właśnie przychyla głowę z odległości.
I głowę przechyla. No tak jest właśnie.
<laughs>
No, więc, a nie, to ten wygląd jest, wiesz, determinowany klasą postaci, no bo ten grubas, on będzie inaczej atakował niż właśnie mówię, ten, który jest, ten atakuje z dystansu tymi włóczniami, ten ma tarczę i ma te nieblokowalne ciosy, że tam trzeba X-em przeskoczyć i nie można, i trzeba go od tyłu zachodzić, żeby w ogóle jakieś ciosy zadawać.
Grubas. Big Bone. To wygląda jak dinozaur.
No i mówię, to jest taka różnica, ale to, że każdy tam jakoś inaczej się odzywa i trochę ma inny styl, no to to jest fajne, nie?
Mhm.
I faktycznie każdy, kto sięgnie po tę grę, będzie miał jakieś tam inne doświadczenie w jakimś stopniu, nie? Szczególnie, że oni się cały czas zmieniają. Bo to nie jest tak, że ty musisz ich zabić, żeby ktoś tam wszedł na jego miejsce, tylko są te misje, tak, które się rozgrywają jak gdyby niezależnie od tego, nie?
No tak jak mówiłeś wcześniej.
Mówię, to jest, tam czuć schemat i po jakimś czasie wiadomo, że to nie ma przy tym jakichś tam większych tajemnic.
No ja nawet nie wiem, jaki to musiał być algorytm, żebyś tego nie czuł.
No, ale i tak jest naprawdę, ten system Nemesis robi wrażenie i to jest największa wartość tej gry, nie? Bo tak to by był po prostu klon Asasyna, Batmana i pewnie czegoś jeszcze pod względem walki i tego.
Zeldy. Aha, na Batmana.
No, walka przede wszystkim, no animacja to widziałeś, to jest ten, nie? A wyjdę z mapy, bo tak nudno.
Orki żyją w oceanie. Orkowie. <laughs>
<laughs> Więc nie, to nie jest klon.
To nie jest to samo? Czekaj, orka i ork to nie jest to samo?
To nie jest klon Batmana ani Asasyna, bo ma naprawdę dużo do powiedzenia po swojemu, nie? I mówię. I dlatego systemu Nemesis naprawdę warto grać w tę grę.
To, co przed chwilą robiłeś, ja robię, jak się nudzę w Borderlands, czekając, aż ktoś wyjdzie ze sklepu tam z mojego teamu. Strzelam do raków.
Co strzela, że tego? No a tu jest, to było zadanie też takie kolekcjonerskie, że trzeba zabić tam chyba...
No. Tam też masz takie, tam w sensie, żeby oni ci zwracają uwagę na to, że możesz zastrzelić. Ja mam super słabo do orków.
Nie, tam był człowiek.
Od czasu, kiedy Warcraft 2 wyszedł. Wszyscy grali ludźmi, to u mnie Polanie, ja byłam jedną osobą, która gra orkami, bo miały smoki.
Chyba zdążyłem go zabić. O, patrz, tu jakiś się napatoczył. Lodbok, wojacznik. Dobra, kończymy. Mówię, następna misja już jest jakaś fabularna, więc nie będziemy się w to bawić. Mam nadzieję, że wam się podobało. Idze się podobało.
Tak.
Będzie czytała Władcę Pierścieni za chwilę.
Ja właśnie, no muszę niestety kończyć. <laughs> Kuba sobie jeszcze trochę pogra, ja muszę ich poczytać.
Ja sobie obejrzę Hobbita.
<laughs> Nie, bo ja muszę poczytać Silmarillion.
No, więc wrzucamy to na nasz kanał, jak się uda, ale chyba się uda. No i do następnego.
No, papa.
Hej.